Obojętnie. No bo takie same są, nie? Drób po prostu wypy są najlepsze i mi no, dają. To ja ci tam wchodzą. Tylko chcę mieć jeżdżący, także wkładam silnik i jeździ No co jeździ? Marcin przygotowany i pierwszy się co jest Z tym moim serwo ze wszystkim kitałem, z tą apką i ten silnik, co ten most, bo on jest tam za mocny. A tam jest im praktycznie nowa zębatka, także.